Hej, cześć, tu Droga Duszy. Przychodzę do Was, Strzelcy, z takim czytaniem y, od duszy. Natchnęło mnie do tego pewne takie mistyczne zdarzenie. Mm, wiadomo, że nie będzie to z każdym rezonować, nie jest to przesłanie dla każdego, ale pewnie dla jakiejś grupy osób. No ale to już, to już wiemy. Wolę jednak powtórzyć. Za każdym razem. Dobrze. I już widzę, że macie taką duchową kreatywność. Macie potrzebę wyrażania siebie na zewnątrz. Jeżeli macie jakieś yy, pomysły kreaty-, kreatywne, mogą to być działania, po prostu jakieś pomysły ciekawe, yy, macie je uzewnętrznić, macie je pokazać w świecie. Być może zostaniecie dostrzeżeni, nie duście tego w sobie, uzewnętrzniajcie to. Być może ktoś tego potrzebuje. Także jeżeli coś tworzycie, macie jakieś talenty, nie zostawajcie z tym w domu, nie siedźcie w czterech ścianach, nie duście tego gdzieś w głębi duszy, bo po to, to zostanę wam, dał, <laughs> zostały wam dane, przepraszam, talenty, jeżeli, no, talenty mogą być różne, no to nie, no najróżniejsze, to po to, żeby je uzewnętrzniać. Żeby inni też mogli się cieszyć, a być może macie coś przekazać przez te swoje talenty, te swoje pomysły, no, wszystko, wszystko to, co, co wiąże się z jakąś pomysłowością i kreatywnością. I zacho- będzie zachodziła jakaś zmiana, bo poprzez to, że wy się tak zawiesicie właśnie, macie się tak zawiesić i macie spojrzeć na wszystko z innej strony, z innej perspektywy, bo być może macie złe spojrzenie na, ca- na całość, na całokształt. I nie możecie się wyrwać z takiego zamkniętego kręgu. I wy teraz, jak spojrzycie na to z innej strony, to dostrzeżecie coś, co pozwoli wam się wyrwać z tego zamkniętego kręgu i się uwolnić. Może to, to być jakiś schemat działania, mogą to być jakieś miejsca, mm, mogą to być jakiś, jakiś sposób postępowania, z którego wy macie się wyrwać. I może jak spojrzycie inaczej na sprawę, stwierdzicie, o kurczę, no, no mam coś jednak do pokazania światu, jednak chcę, odważę się, zrobię to. Yy, także coś, co jest skrywane, albo było skrywane, teraz się ujawni. Czyli być może, no te, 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 nie, nie wiem dokładnie co, ale być może to jakieś talenty wasze. I tu macie komunikację. Wy jesteście świetni w komunikowaniu się, to też jest talent, pamiętajcie. <laughs> I macie idealne wyczucie elastyczności i, i takich, w takich wszystkich aspektach komunikacji.
Być może macie, co po niektórzy oczywiście, talenty, właśnie, właśnie talenty muzyczne, może jesteście dobrzy w pisarstwie, może w jakichś sztukach audiowizualnych, może jesteście świetnymi dyplomatami. W ogóle wy świetnie dostrzegacie pewne schematy komunikacji innych osób i przełamujecie je. Dostrzegacie, w jaki sposób oni się, jakimi ramkami się posługują i wy to przełamujecie. Mm, mm, mm. Ale wy pragniecie takiej rzetelnej komunikacji, dlatego nie lawirowania, dla, bo wy wykryjecie każde takie lawirowanie, jakiś schemat, którym się ktoś posługuje. Wy chcecie rzetelnej komunikacji i to jest dla, dla was bardzo ważne. I słuchajcie, weźmiemy kartę z wyroczni. Okej. Yy, I teraz to jest karta odpuść. Po prostu odpuść. I słuchajcie, to fajnie nam się pokazało. Ja Wam pokażę tą kartę. Dobrze, że ona się akurat... Widzicie? Tu jest taki cykl. To już chyba u trzeciego znaku mi wyskakuje ta, ta karta. Jest taki cykl, z którego wy nie możecie... Cykl, <clears throat> taki zamknięty obiekt. O, zamknięty obiekt, z którego wy nie możecie się wyrwać. I wy tak powtarzacie pewne sytuacje, pewne... Mogą się miejsca powtarzać, pewne rzeczy, ale wy nie macie w tym pozostawać, bo to jest tak jak w matni, ciągle to samo i nic nie, nie, nie dzieje się nowego i nie możecie przez to wzrastać. A wy widać macie tu coś, co, co macie pokazać na zewnątrz. Wy macie się z tego cyklu wyrwać. Wasza dusza mówi, przestańcie kopiować, bo ta karta, ta karta mówi, że to są mechanizmy kopiowania i uzależnienia od czegoś, kogoś, sytuacji, ludzi i tak dalej. I wy macie, wasze, wasze przeznaczenie jest po prostu inne. Wasze, no, no, do czegoś innego macie dążyć. Macie wpuścić tu siłę wyższą Boga, uduch, uduchawiajcie się dodatkowo, znaczy głównie. I nie replikujcie, nie powtarzajcie tych samych schematów. Bo przez to, że wy y, powtarzacie te schematy, nie idziecie do przodu. A wy macie tutaj, macie, jesteście kreatywni i macie pokazywać to światu, macie swoją twórczość, jeżeli tworzycie. No naprawdę, jeżeli jesteście w czymś dobrzy, pokazujcie to innym. Zobaczycie, że to zostaniecie docenieni. Jeżeli obawiacie się od razu mm, tak wejść z hukiem, no to chociaż powoli, ale róbcie to, róbcie to też dla siebie i dla innych.
I tu przeczytam, o co chodzi w tej karcie. To jest, dlaczego, jest takie pytanie dla Was do przemyślenia. Dlaczego trzymasz się czegoś ze strachu, że nie przyjdzie na to miejsce nic nowego? Nie kopiujcie starych wzorców i schematów, pamiętajcie. Nie trzymajcie się tego, co Wam nie służy, bo, no bo Wam nie służy po prostu. Musicie to puścić. Yy, nie możecie wzrastać i nie możecie się realizować. Macie, macie, to znaczy tak, jest wam, dla Was jest uszyty, utkany jakiś plan, ale przez to, że wy tkwicie w tym, ten plan nie ma, nie ma szansy się realizować, bo wy ciągle w tym tkwicie. I wyrwicie się z tego, z tego zamkniętego w ogóle kręgu, powtarzalności ciągłej. I jak tego dokonacie, wejdziecie na wyższy poziom świadomości i otworzą się przed Wami, słuchajcie, zupełnie nowe możliwości, aż będziecie zdziwieni, że tak długo mogliście tkwić w takim zamkniętym kręgu, a tyle innych rzeczy na Was czekało. Do przemyślenia, bo macie co pokazać, słuchajcie, i róbcie to. Macie jakieś talenty, jakieś, nie wiem, rzeczy, które możecie pokazać światu i być z tego zadowoleni i świat też będzie zadowolony. No to tyle, papa, buziaki.